Witam wszystkich słuchaczy bardzo serdecznie w kolejnym, 25. już odcinku Mateusz Podcast Show. Dzisiaj mamy gościa bardzo na czasie. Ze mną jest Zuza Karcz, która jest inicjatorką nowej fali aktywizmu. Cześć, Zuza.
Cześć.
Zuza, powiedz mi, co się w ogóle dzieje w Polsce w tym momencie? Dlaczego postanowiliście założyć nową falę aktywizmu? Dlaczego postanowiliście wyrazić sprzeciw wobec tego, co się dzieje obecnie w Polsce?
W Polsce, jak wiele osób już zdążyło zauważyć, dzieje się pewnego rodzaju rewolucja i myślę, że można to już mówić w takich kategoriach, bo zmienia się bardzo mocno sytuacja polityczna, jeżeli chodzi o prawa kobiet. I to, że jak pewnie wiadomo i myślę, że nie muszę na tyle wchodzić w sytuację polityczną, po prostu wskażę na to, że Trybunał Konstytucyjny wydał rzekomo wyrok. Tutaj też można zastanawiać się, czy faktycznie ten wyrok jest prawomocny, czy nie, ale prawniczką nie jestem, więc to zostawiam specjalistom. Natomiast na ulicach dzieje się coś niesamowitego, bo ludzie od 22 października, czyli od momentu odczytania tego wyroku, wychodzą na ulicę. Mimo że on jeszcze nie został opublikowany, ludzie walczą o to, żeby prawa kobiet były w jakikolwiek sposób szanowane w tym kraju. Mimo że my jesteśmy krajem, który ma jedno z najbardziej restrykcyjnych praw dotyczących aborcji w całej Europie, to trzeba zauważyć, że ta decyzja Trybunału Konstytucyjnego w znaczący sposób ogranicza tutaj to prawo człowieka do decydowania o własnym ciele. I dlaczego my wychodzimy na ulicę? No właśnie dlatego, żeby dać do zrozumienia rządzącym, że prawa człowieka to nie jest coś, czym się gra i czym się bawi, żeby zmieniać trochę całą dyskusję wokół tego, co się dzieje w Polsce. Niektórzy mówią, że jest to temat zastępczy. Ja tak nie uważam, bo dostęp do tak podstawowych praw i wolności to nie jest nigdy temat zastępczy. No i po trzecie, wreszcie, kiedy trwa pandemia, kiedy wszyscy są sfrustrowani tym wszystkim, rząd zamiast zajmować się tym, co najważniejsze, czyli naszym zdrowiem, postanawia wydać sobie wyrok, bo czemu nie? Bo jak doskonale wiemy, Trybunał Konstytucyjny jest upolityczniony.
Reprezentujesz nową falę aktywizmu. Czym w ogóle zajmuje się ta organizacja? Czy jest to tylko organizacja stworzona właśnie na potrzeby obecnej sytuacji, czy wy zajmujecie się też czymś innym?
Nowa fala aktywizmu rzeczywiście powstała w wyniku walki o prawa kobiet, ale już w kwietniu tego roku, kiedy to były pierwsze zakusy Kai Godek dotyczące zaostrzenia prawa aborcyjnego w Polsce. Jak wiadomo, projekt ten z inicjatywy obywatelskiej trafił do zamrażarki sejmowej, więc szczęśliwie <laughs> do niczego wtedy nie doszło, ale wtedy po raz pierwszy protestowaliśmy online na tak szeroką skalę. Nowa fala aktywizmu bardzo mocno, jeszcze wtedy w ogóle niezorganizowana, powstała z inicjatywy ponad setki osób. I te osoby postanowiły, że będą robić akcje w internecie. I tak to się ułożyło, że stwierdziliśmy, że to nie jest koniec. Nasz kolektyw zajmuje się głównie walką o prawa człowieka i tak to opisujemy. Tylko trzeba zauważyć to, że w nowej fali aktywizmu to są głównie osoby młode. Więc tutaj jest ta przestrzeń, która jest apartyjna i do tej przestrzeni mogą dołączyć wszystkie osoby, które są zainteresowane działalnością na rzecz praw człowieka i działają. Tam są przeróżne projekty. Jeżeli ktoś nie ma wsparcia jakiegoś instytucjonalnego, jeżeli chodzi na przykład o NGO-sy, to może do nas dołączyć, zebrać grupę aktywistów, aktywistek i po prostu działać.
Czyli rozumiem, że może dołączyć osoba niepełnoletnia również?
Jak najbardziej tak, bo my nie mamy jakiegokolwiek statusu prawnego. To jest po prostu przestrzeń internetowa, w której możemy robić rzeczy, więc jak najbardziej jest platforma do publikowania treści i tak powstało kilka sekcji, które tworzyły takie treści informujące właśnie o tematach bliskich młodym ludziom. Można było się między sobą dużo nauczyć. Ostatnio w niedzielę minioną przeprowadzony był panel z dostępem dla wszystkich osób zainteresowanych, w którym właśnie młode osoby dyskutowały o tym, jaka jest przyszłość obecnych protestów. Więc tutaj forma działalności jest tak naprawdę dowolna, byle w myśl tej głównej idei prawa człowieka.
Dopytam jeszcze o ten panel, o którym przed chwilą mówiłaś. Do jakiego konsensusu doszliście? W jakim kierunku idą te protesty? Czy ze względu na rozprzestrzeniającą się pandemię raczej wycofacie się do internetu? Czy internet to jest główna wasza platforma waszych jakby postulatów, czy jednak będziecie może trochę za bardzo, za szeroko powiedziane, ale jednak może będziecie chcieli w jakiś sposób tą rewolucję, ewolucję przeprowadzić w sposób może trochę mniej pokojowy.
To znaczy, ja nie mogę się wypowiadać w imieniu wszystkich osób protestujących, bo jak wiadomo, na ulicę wychodzą bardzo różne grupy i nowa fala aktywizmu to jest tylko jakaś tam kropla w morzu tych wszystkich osób protestujących. Natomiast to, co ja mogę powiedzieć ze swojego punktu widzenia, to jest to, że bardzo wiele osób teraz albo przeszło przez COVID-a, albo w jakiś sposób może się źle czuć, więc online jest naprawdę fajną opcją do działania, którą ja bardzo preferuję, jeżeli chodzi o działania aktywistyczne, bo wydaje mi się, że jest najbardziej trwały, jeżeli chodzi o działania, bo do treści, które pojawiają się w internecie, zawsze można wrócić, zawsze można je podlinkować i zawsze można je zwiralować, więc to jest fajna rzecz. I co więcej, tutaj już dochodzimy do takiego momentu, w którym już sam strajk kobiet, już jako ten powiedzmy oficjalny ogólnopolski strajk kobiet, mówi, że będziemy robić protesty co tydzień, bo w pewnym momencie ten żar protestów, mimo że jest bardzo mocny, to w jakiś sposób kierowanie tego ruchu, mimo że nie ma tutaj jakiegoś jasnego lidera, jest konieczne. I teraz tak, dochodzimy do bardzo ciekawego momentu, jeżeli chodzi o młodych aktywistów, bo osoby właśnie z nowej fali aktywizmu zostały zaproszone do debaty w jednym z kół naukowych Uniwersytetu Jagiellońskiego. I to jest bardzo ciekawa sprawa, że my w sposób bardzo nieoficjalnie zorganizowany mamy wpływ na to, co się dzieje w przestrzeni publicznej i możemy realnie przekładać się na media i to, w jaki sposób jest tworzona narracja. Więc myślę, że teraz ważnym momentem, w momencie, kiedy czeka nas najprawdopodobniej lockdown, trzeba myśleć o tym, co się już stało i trzeba to bardzo dobrze analizować, a przy okazji też myśleć, co dalej. Ja myślę, że te strajki całkowicie nie ucichną, patrząc na to, co się dzieje, i zawsze jakieś będą się działy. W mojej rodzinnej Dąbrowie Górniczej nadal one są robione, nadal się protestuje, ostatni był w niedzielę, więc te spacery będą miały miejsce nadal. Może nie z taką częstotliwością, ale nadal się będą odbywały, co mnie bardzo cieszy, bo to znaczy, że sprawa jest na tyle poważna, że jednak ludzie mają siłę, by protestować.
Zuza, w wywiadzie dla Wysokich Obcasów Gazety Wyborczej powiedziałaś, że obecna władza zagraża twojemu ciału. Czy mogłabyś rozwinąć tę myśl?
Obecna władza zagraża mojemu ciału w tym kontekście, że decyduje za mnie. I ja też zwróciłam uwagę w tym wywiadzie na to, że my jako Polki, przez to, że nie mamy dostępu do aborcji w dowolnym momencie tego etapu od początku ciąży do 12 tygodnia, często nie możemy nawet decydować o swoim ciele w przypadku nawet tych trzech przesłanek, czy obecnie już niedługo dwóch, nie możemy tak naprawdę same podejmować decyzji z tego powodu, że na przykład sądy działają jak działają. I w przypadku zgwałcenia możemy nie mieć po prostu dostępu do tej aborcji. I w momencie, w którym zabiera się możliwość wyboru, szczególnie dla osób, które po prostu nie są w stanie znaleźć odpowiedniej ilości pieniędzy na to, aby wyjechać za granicę i po prostu dokonać takiego zabiegu, wpływa po prostu na ciało i zagraża temu ciału.
Powiedz mi jeszcze jedną taką rzecz. Jesteś dosyć młodą osobą, jesteś w klasie maturalnej, jeżeli dobrze rozumiem. Co na to twoi rodzice? Czy twoi rodzice wspierają cię w twoich zaangażowaniach, czy jednak próbują cię hamować i mówi, że dziecko, ty się może lepiej skup na nauce?
Znaczy, no ja cały czas mam gdzieś z tyłu głowy, że no jednak matura się zbliża, a ja jestem jeszcze takim człowiekiem, który bardzo lubi się uczyć. Ja od dziecka bawiłam się w prymusa w szkole i po prostu wybrałam sobie takie studia już na tym etapie, że naprawdę muszę się <laughs> uczyć. I wymaga to ode mnie bardzo dużo czasu. I dlatego też właśnie ja się przestawiam na formę online nową, żeby gdzieś jednak wciskać ten aktywizm w ten mój dzień, ale jednak uczyć się do tej matury. I moi rodzice bardzo mnie wspierają, jeżeli chodzi o działania aktywistyczne. Cieszą się z każdej małej rzeczy. Ostatnio mieliśmy taką radość, bo trochę się podziało w mediach. Przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi słuchaczom jakoś mocno. I co mogę jeszcze dodać? No rodzice naprawdę, gdzie mogą, to mnie oglądają, czytają, rozsyłają linki i mogłoby się wydawać, że to jest takie niecodzienne, że osoby młode działają, ale to nie jest prawda i właśnie dlatego powstała nowa fala aktywizmu, żeby wspierać te osoby, bo jest coraz więcej młodych osób, które chcą działać i też mają wsparcie rodziców. Ja mam taką znajomą, której tata w ogóle nagrywa ją przed protestami, wrzuca jej filmiki do internetu, jest z niej strasznie dumny i z moimi rodzicami jest to samo, jak cokolwiek się dzieje, to po prostu wszyscy znajomi muszą wiedzieć.
I mnie to cieszy. Może też dlatego tak jest, że ja pochodzę z takiego regionu, w którym jest bardzo duże poparcie dla lewicy i powiedziałabym, że największe w Polsce, bo Sosnowiec to było miasto, w którym to poparcie było największe, więc dla nas pewne wartości i pewne kwestie obyczajowe są oczywiste, więc łatwiej jest też funkcjonować w regionie, może tak.
Czy według ciebie to ma podłoże historyczne, czy po prostu tacy są tam ludzie?
Tutaj to <laughs> nie jestem historyczką na tyle, natomiast wiem, że bardzo dużo osób ceni sobie pewne elementy czasów, nawet powiedzmy, Jezus, żebym teraz nie palnęła niczego głupiego historycznie, ale <laughs> wiem, że jest pewien kult, jeżeli chodzi o Edwarda Gierka, więc tutaj nie wiem, tak naprawdę to wynika też z kwestii tego, że no my jesteśmy terenem poprzemysłowym, Huta Katowice i tak dalej, i tak dalej. Jednak tutaj większość ludzi mieszkających, chociaż nie moja rodzina, bo z tego co wiem, to od 5 pokoleń wstecz myśmy tu już mieszkali, ale bardzo dużo osób po prostu w jakiś sposób dobrze wspomina i ceni sobie ten czas swojego dzieciństwa, myślę.
W którym ty teraz jesteś?
Tak, tak. Dlatego też sobie po swojemu to układam.
Zuza, czy twoim zdaniem wyjście na ulicę w obecnym czasie, kiedy w Polsce lada dzień tak naprawdę może zostać wprowadzony lockdown, jest według ciebie dobrym pomysłem, czy jednak ludzie powinni się bardziej zastanowić i czy jest to źródło nowych zakażeń, tak jak mówi to premier Morawiecki?
No, premier Morawiecki różne rzeczy mówił, także to, że wirus jest w odwrocie i chyba jednak nie był, <laughs> więc tutaj trochę jakiś, nie wiem, szacunek i poparcie społeczne mu trochę spadło i posłuch. Natomiast co ciekawe, gdzieś tam było badanie, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, że w czasie protestów Black Lives Matter wcale to nie miało takiego dużego wpływu na wzrost liczby zakażeń, ale ważną rzeczą jest to, że w momencie, kiedy ogranicza się tak kluczowe sprawy, człowiek nie myśli na tyle o kwestiach pandemii. Co więcej, ja mam wrażenie, że oprócz tego, że my jesteśmy w jakimś matriksie w tym momencie, no bo siedzimy cały czas w domu, pracujemy zdalnie i tak dalej, To i ta frustracja i ten brak kontaktów społecznych jest czymś strasznym. To jeszcze dodatkowo do pieca dołożył ten stres związany z ograniczeniem praw, więc trudno się dziwić tym emocjom i trudno się hamować w tym wypadku. Myślę, że mimo że to zagrożenie jest, to tak jak obserwuję osoby protestujące, to one bardzo się pilnują, jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa. Jeżeli nie ma dystansu, to naprawdę wszyscy noszą maseczki. Ja nie widziałam ani jednej osoby na protestach, która by nie nosiła maseczki. Więc myślę, że nawet w wypadku pandemii da się tak zmobilizować, żeby po prostu było bezpiecznie.
Mówiłaś przed chwilą o braku kontaktów społecznych w trakcie pandemii. Czy twoim zdaniem to jest taki punkt zapalny, czy jeszcze bardziej tak jakby prowadzi ludzi do większego działania w sprawie tych protestów?
Myślę, że na pewno jest to jakiś punkt zwrotny, żeby właśnie wyjść na ulicę, bo jednak zobaczenie człowieka na ulicy jest czymś <laughs> w dzisiejszych czasach bardzo miłym. Może już teraz nie, bo kiedy trochę się obniżyła ta liczba zakażeń, albo przynajmniej trochę spowolniła, to już faktycznie ten ruch był trochę większy. Ale pamiętam, że w pierwszych tygodniach tej samoizolacji w marcu, no to na ulicach bywało pusto. I dla człowieka <laughs> zobaczenie innej osoby, która wspiera tą samą ideę, zgadza się z takimi bardzo podstawowymi, nazwijmy to postulatami, które wychodzą gdzieś na ulicach, jest bardzo ważne i bardzo pomaga przetrwać, wydaje mi się, w tym czasie. Bo no jednak, tak jak mówię, no, poziom frustracji jest przeogromny. Nie wiem, czy ja jestem bardziej sfrustrowana na to, że ja jako jedna osoba nie mam większego przełożenia na rząd, niż to, że ten rząd ma mnie gdzieś. Po prostu trudno jest mi to ocenić. Więc zobaczenie <laughs> osób solidarnych z nami jest bardzo ważne.
Wspominałaś wcześniej o takiej osobie jak Kaja Godek.
Mhm.
Kto to w ogóle jest dla waszej organizacji?
No to też znowu trudno mówić o organizacji, ale kto to jest <laughs> dla nas? Ja już w wielu miejscach mówię, że my posługujemy się memami i to jest pojęcie, które dla, powiedzmy, boomerów jest znane, a ja to trochę rozszerzam, bo miejmy świadomość tego, że memem może być filmik czy jakaś dowolna informacja, która jest obudowana jakoś kulturowo. No i Kaja Godek w naszych oczach no jest takim trochę memem, bo jak pada hasło Kaja Godek, to od razu się myśli o fundamentalistce, która niekoniecznie w dobrym kontekście używa słowa muminek, co zostało jej już wytknięte, <laughs> ale to pomijając. To jest dla wielu osób kobieta, która nienawidzi kobiet. To jest takie jedno z określeń, które najczęściej pada, że największe piekło kobietom robią inne kobiety. To jest człowiek, za którym stoi masa prawników, masa jakichś fundatorów, siatka powiązań. I tutaj się odnoszę do książki Klementyny Suchanow To jest wojna, która jest gotowa na wszelkie poświęcenia, żeby osiągnąć jeden cel, wprowadzić prawo, które będzie totalnie odjechane, totalnie <laughs> do góry nogami i będzie Polskę sprowadzało do państwa bardzo fundamentalistycznego.
Czy możesz określić tą osobę jako twój wróg, czy raczej jako osoba, która po prostu ma inne poglądy od twoich?
Ja właściwie <laughs> nie mam wrogów. <laughs> W sensie
Gratuluję, <laughs> gratuluję.
staram się nie posługiwać takim językiem, jak robi to prawica, że my jesteśmy w ogóle niszczycielami Polski i nie wiem, ja jako osoba LGBT też to mocno odczuwam, że gdzieś jakoś nie jestem chciana w tym państwie, bo tak się przyjęło, że po prostu w jakiś sposób czuję się zagrożenie i tak zostało ono wytworzone, żeby przez tą propagandę wytworzyć strach co do osób, które jakkolwiek nie należą do większości. Kaja Godek jest dla mnie elementem machiny terroru, to może tak, bo Kaja Godek sama w sobie, wydaje mi się, nie jest groźna jako Kaja Godek, bo Kaja Godek jest jedna i z Kai Godek śmieje się pół internetu. I Kaja Godek często spada z Facebooka i wszyscy ją blokują i Facebook też ją blokuje za homofobiczne teksty. Kaja Godek nie poznała ludzi, którzy są dobrzy i którzy też są gejami, czy lesbijkami, czy osobami transpłciowymi. Kaja Godek Może ma jakiś problem, może ma jakieś złe doświadczenia. Ja jej współczuję, jej po prostu współczuję, że jest jak jest, szczerze z całego serca, że zachowuje się jak się zachowuje. Rozumiem, że sama ma dziecko bodajże z zespołem Downa i okej, ja to szanuję. Bardzo chciałabym, żeby zrozumiała, że w tym kraju są inne osoby niż ona i mogą decydować podobnie jak i ona zdecydowała. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy jestem wrogo do niej nastawiona, raczej nie, ale do organizacji, którą ona reprezentuje i całego tego grona, myślę, że już bardziej tak i bardzo nie chciałabym, żeby decydowali o prawie w tym kraju.
Zuza, co musiałoby się wydarzyć w Polsce, żebyś pewnego dnia, pewnego wieczoru usiadła sobie w fotelu czy na krześle przy komputerze i powiedziała, no, moja robota jest zrobiona.
<laughs> No, to jest dobre pytanie. To znaczy ja powiem o moim celu takim najgłówniejszym, największym priorytecie ever. Czyli ja bardzo angażuję się w zmianę edukacji w Polsce. Myślę, że od edukacji to wszystko się zaczyna i znowu wracamy do polityki w Polsce i ministra Czarnka, który w swoich fundamentalistycznych wypowiedziach wiąże wszystko ze wszystkim, co nie jest prawdą, odmawia człowieczeństwa ludziom. Długo bym mogła wymieniać. Edukacja na miarę XXI wieku potrzebuje dostępu do wiedzy o różnorodności. Potrzebuje wiedzy o tym, że świat nie jest zero-jedynkowy i nie każde państwo na świecie jest tak jednorodne jak Polska. Młodzi ludzie potrzebują wiedzy na temat tego, że przychodzą zmiany klimatyczne i o klimat trzeba dbać. Młodzi ludzie powinni wiedzieć o tym, że mają swoje prawa i powinni mieć dostęp do edukacji obywatelskiej. No i w tym momencie wymieniłam trzy moduły jakby moich działań, ale też zainteresowań, jeżeli chodzi o tę płaszczyznę edukacji, no czyli właśnie różnorodność, kwestie klimatyczne i obywatelskie. Ja będę najszczęśliwsza na świecie, jeżeli kiedyś uda się w Polsce wprowadzić takie moduły, które realnie będą zmieniały patrzenie na świat przez młodych ludzi i myślę tutaj też o wprowadzeniu elementów edukacji pozaformalnej, ale to już z większych szczegółów. Taki mam cel i do niego dążę.
Zuza, weszłaś już w taki wiek, który pozwala ci aktywnie uczestniczyć w wyborach, również biernie. Czy myślisz nad tym, żeby twoja ścieżka kariery poszła w stronę polityczną również, czy raczej będzie to strona społeczna?
Mhm. Jeżeli kiedykolwiek będę miała iść w politykę, to tylko w momencie, kiedy będę ekspertką. I na razie nie wyobrażam sobie inaczej. Bardzo irytuje mnie to, że politycy w Polsce nie reprezentują bardzo często jakiegokolwiek poziomu i jedyne, czym żonglują, to są jakieś fake newsy, które są wyciągnięte z zaplecza i są sterowaniem opinii publicznej. Ja miałam to szczęście, że miałam dostęp do tej polityki bezpośrednio w młodzieżówce. I młodzieżówka była naprawdę fajnym doświadczeniem i mogłam się dużo dowiedzieć. Natomiast myślę, że to jeszcze nie jest czas, żeby się angażować w politykę. Ja nie jestem człowiekiem, który zaczynałby karierę polityczną w młodzieżówce i przechodził przez te wszystkie etapy. Myślę, że ja jako ja jestem w stanie osiągnąć taką wartość, powiedzmy, społeczno-polityczną, o ile w ogóle polityczną, bo tak jak mówię, to nie jest celem samym w sobie, że może gdzieś ktoś będzie chciał posłuchać mojego głosu. Bardzo w to wierzę, bardzo wierzę w to, że polityka wcale nie musi być oparta na kłamstwach, mimo że różnie z tym bywa. I co więcej, myślę, że jest miejsce dla ludzi, którzy po prostu się znają na rzeczy. I z taką nadzieją się cały czas właśnie uczę i cały czas dążę do tego, żeby być jak najlepszą w tym, co robię. Więc jak na razie mówię nie, ale też bez takiej koniecznej granicy. Po prostu nie czuję, abym mogła się nazwać osobą aspirującą o bycie polityczką.
Zuza, zbliżając się już powoli do końca naszej rozmowy, zadam pytanie, na które prawdopodobnie nie znasz odpowiedzi. Czy planujecie jakiś termin graniczny swoich działań w związku ze strajkiem kobiet, czy po prostu musiałoby się coś wydarzyć, nie wiem, wprowadzenie nowego prawa, cofnięcie wyroku, cokolwiek, o ile w ogóle to jest możliwe, nie wiem, nie znam się, żeby po prostu te protesty ucichły, czy po prostu nie ma takiego terminu, nie ma takiego wydarzenia i będzie protestować do tej pory, dopóki wszystko będzie w porządku.
Jest taki ładny cytat dotyczący praw kobiet i on mówi o tym, że w momencie jakiegokolwiek niepokoju politycznego, społecznego zawsze te prawa kobiet są marginalizowane i są wątpliwe w takim kontekście, że można je jakoś podważyć. Więc myślę, że w momencie pandemii to na pewno nie będzie idealnie wyglądało. Natomiast myślę ja i wiele osób o moich poglądach, że do momentu osiągnięcia, powiedzmy w przypadku aborcji, ogólnej liberalizacji dostępu do aborcji, no nie mamy o czym rozmawiać, bo to jest cały czas ten problem, który będzie się przewijał i zawsze to będzie mocny postulat, jeżeli chodzi o osoby, powiedzmy, o bardziej lewicowych poglądach. Więc myślę, że to jest termin graniczny, oczywiście niewyznaczony i mam wrażenie, że jeszcze przez wiele lat nie będzie, chociaż to wahadło polityczne już się gdzieś tam przesuwa. Natomiast no trudno, tak jak już powiedziałeś, no trudno jakkolwiek ustalić koniec tych protestów, ale mam nadzieję, że może tak, nie, mam nadzieję, że nie ustaną, dopóki nie będzie normalnie, a jeszcze długo nie będzie normalnie i będę robiła wszystko, żeby jednak gdzieś to wszystko zmieniać.
Normalność, to tak brzmi normalnie, prawda? Tak po prostu, a jednak no, jest wiele ludzi w Polsce i na świecie, którzy o tą normalność muszą walczyć, prawda? Zuza, ja ci bardzo dziękuję w takim razie za tą miłą rozmowę. Mam nadzieję, że tobie się podobało, słuchaczom również. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko, że zapraszam do subskrypcji, zapraszam do słuchania, zapraszam do odwiedzenia strony facebookowej, instagramowej Nowej Fali Aktywizmu. No i do poczytania trochę wywiadu z Zuzą, bo naprawdę ma bardzo wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia. Zuza, bardzo ci dziękuję. Dziękuję i do usłyszenia.
Dzięki.